Witam Was serdecznie we Vlogmasie 4/5, bo mieliśmy dzień przerwy. Zaraz sobie oczywiście otworzymy kalendarzyk, ale zanim to zrobię, chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj czeka nas impreza. Będzie wegańska <laughs> impreza u nas w domu, malutka, na 6 osób. Ale chciałam Wam pokazać, jakie będę robiła dania. Te imprezy to jest taki cykl imprez z polskimi znajomymi i one polegają zawsze na tym, że każdy coś tam robi, więc ja jako gospodyni akurat tego odcinka nie muszę zrobić jakoś dużo. Będę robiła risotto dyniowe i będę robiła też pralinki. Taki przepis na bardzo podobne pralinki już kiedyś był u mnie na kanale, też go podlinkuję tutaj poniżej. A te muszą być oczywiście wegańskie, więc będą z gorzkiej czekolady. I tak myślę, żeby zrobić 2-3 wersje smakowe. Zobaczymy, jak powyciągam sobie z szuflady wszystkie bakalie, które mam w domu, to podejmę decyzję, jakie to będą kompozycje smakowe, bo na razie nie mam pojęcia i ile będzie różnych wersji. Także Wam dzisiaj pokażę po prostu cały ten proces twórczy gotowania. Mam jeszcze trochę sprzątania przed sobą. Wczoraj sprzątnęliśmy całkiem sporo, ale jeszcze zostało mi odkurzanie i takie dosyć gruntowne mycie kuchni, bo powiem Wam, że ostatnio takie lenistwo listopadowe <laughs> mnie ogarnęło i w listopadzie myłam kuchnię chyba raz tak, że z szafkami, ze ścianami, ze wszystkim, a tak to po prostu, wiecie, tam blaty, zlew, naczynia, bieżące sprawy, kuchenka. Natomiast no dzisiaj muszę to zrobić troszeczkę porządniej, co by się wstydu <laughs> nie nażreć. No dobrze, także zabieramy się może, ja tu się schylę i zrzucę aparat. Schylę się po kalendarz. Znajdziemy sobie czwórkę i piątkę, co pewnie będzie trudne. Jest czwórka, a piątka. Widzicie piątkę? Bo ja w ogóle nie widzę piątki. No w mordę w ogóle nie widzę, naprawdę. A, widzę, tu jest piątka. Dobra, czwóreczka. No litości. Ops, chyba coś urwałam. Jestem brutalem. I to jest jakiś nawilżacz minimalizujący stres. Nie wiem, czy w jakiś sposób będę Wam w stanie to tutaj pokazać. Także nawilżacz minimalizujący stres. Używać rano i lub wieczorami na poprzednio wyczyszczoną skórę. Matko, zrozumiałam to po niemiecku. Szok. I to ma zmniejszać widoczne objawy stresu, zmęczenie skóry i zaczerwienienie. Fajnie. Ja ostatnio mam duże problemy z tymi worami tutaj. <laughs> Już Wam to chyba mówiłam, chociaż nie jestem pewna. I nawet szef codziennie rano, bo mój szef jest po prostu najcudowniejszym człowiekiem na świecie. On jest zawsze bardzo przejęty moją sytuacją nerwową, moim zdrowiem i wszystkim. Ale prawie codziennie rano się mnie pyta, czy wszystko jest w porządku, czy płakałam, czy mam grypę, czy jestem chora, czy jestem słaba, czy się wyspałam, czy może chciałabym iść do domu i różne takie. Oczywiście nigdy go nie słucham, I prawdopodobnie gdybym go słuchała i chodziła sobie do domu, to on by przestał to mówić. No ale mówi tak chyba z troski i z po prostu chęci bycia miłym człowiekiem. Dobra, otwieramy sobie piątkę. Coś do oczu by mi się przydało na te wory, bo stres tak ogólnie na twarzy chyba nie jest u mnie <laughs> widoczny, tylko te wory. Dobra, piątka to jest szampon z aminokwasami, czyli kolejna jakaś rzecz po prostu na wyjazd. Ja myślę, że nie będę w domu testować tych rzeczy malutkich, chyba że jakieś inne mi się skończą. Chociaż w sumie założenie tego kalendarza jest takie, żeby właśnie przetestować te rzeczy i wiedzieć, czy warto w nie inwestować, czy nie. Więc nie wiem. Muszę pomyśleć o tym, kiedy będę używała tych szamponików. To oczywiście uważam, że jest wystarczająco sensowne, znaczy wystarczająco duże, żeby warto było tego używać w domu, żeby wypróbować, no ale taki szampon, no to jest na dwa mycia, to w domu bez sensu, no nie wiem. Dobra, odkładam kalendarzyk piękny, idę coś zjem, a potem będę sprzątała. Przed posiłkiem wyduldam sobie zielsko, to takie z iHerb. I staram się to pić, jeżeli jestem taka głodna, faktycznie dawno już nic nie jadłam, to naprawdę staram się o tym pamiętać, bo wydaje mi się, może sobie to ubzdurałam, ale wydaje mi się, że taki głodny organizm bardzo chłonie wszystko to, co dostanie jako pierwsze. Dlatego też nie powinno się jeść na pusty żołądek rzeczy z wysokim indeksem glikemicznym, bo potem po prostu będzie nam insulinka świrować cały dzień. I ja staram się dostarczyć sobie wtedy taką po prostu bombę wszystkiego, co dobre, używając tego zielska sproszkowanego z iHerb, które już kiedyś Wam pokazywałam. Także to wypiję najpierw i zaraz pokażę Wam jedzonko. No i dobrze, zjem sobie resztki z wczorajszego obiadu, które są, jak widać, żenująco małą porcją. Tu jest w ogóle widelec z dzieciństwa mojej mamy. Więc muszę coś zjeść do tego. I mam tutaj dwie pomarańcze, uwielbiam pomarańcze w sezonie zimowym, po prostu, ale to już wiecie o tym, uwielbiam. I tu są dwa te daktyle Medjool, które pokazywałam Wam w jednym z poprzednich vlogmasów i które wciągam z tym masłem pistacjowym z iHerb. I tutaj mi się parzy pyszna herbatka zielona z łyczka herbaty. To jest opa, która się super rozwija w takie wielgachne liście i ona ma tutaj borówkę i flaszowca chyba. I jest naprawdę dobra. Także ja zabieram się za jedzenie, a później za sprzątanie, a później będziemy chyba zaczynać od robienia pralinek wspólnie. A tutaj może część z Was zauważyła, jest mój stojak na moje Mi kochane, mój telefonik Xiaomi, który po prostu uwielbiam w dalszym ciągu. I stojak jest maskotką Xiaomi. No i kupiłam to na Gearbestie też, jeżeli chcecie zobaczyć, to link będzie poniżej za jakieś tam, nie wiem, $5, $4, coś takiego. I powiem Wam, że się super sprawdza. To jest ta maskotka kopiąca nasz telefon i na tym telefon opieramy i można sobie bardzo wygodnie oglądać jakieś seriale czy YouTube'a, gotując na przykład i krojąc różne rzeczy w kuchni.
Jestem już po myciu kuchni i pomyślałam, że przed odkurzaniem zrobię pierwszą partię czekoladek i jak będą mi zastygały w lodówce, no bo zajmują dosyć dużo miejsca, ja nie mam takiej dużej lodówki, to wtedy odkurzę, one zastygną i sobie zrobię drugą. <laughs> I taki mam właśnie plan. I mam tutaj 3 tabliczki czekolady 65% kakao, kupiłam ją w Aldi i myślę, że będzie tutaj fajna. Można też użyć takiej z niższą zawartością kakao, na przykład taką tam z Lidla 45, ale żeby było troszeczkę zdrowiej, to stwierdziłam, że pójdę w tę stronę. I takie mam tutaj plany smakowe. Pierwszy będzie z figami suszonymi, to jest resztka fig, które mam ze zdrowego marketu w dalszym ciągu i to będzie ekspandowana kasza jaglana i chcę zrobić tak, że wymieszam je i właśnie zaleję czekoladą i będzie z tego pralina. I jeszcze każdą udekoruję kilkoma takimi kulkami, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Drugi smak to będzie taka dość słodka miazga. To będzie gruszka, brzoskwinia suszona, bo mam tutaj dwie takie paczki też z Aldiego. I myślę o tym, żeby udekorować właśnie je na wierzchu takim ananasem liofilizowanym z Frup. A zobaczymy też, jak to wyjdzie z tymi dekoracjami, bo jeszcze nigdy nie dekorowałam. I następne to będą orzechy dekorowane, znaczy orzechy wymieszane z czekoladą, taka mieszanka orzechów, udekorowane chipsami kokosowymi, a jeszcze wiecie co zapomniałam? Do tego tutaj dodamy sobie morwę białą, no bo musi być jeszcze coś słodkiego, jakiś owoc. Tak będą orzechy, morwa i dekorowane waniliowymi, spadłymi <laughs> waniliowymi chipsami kokosowymi z iHerb. Także takie mam kombinacje w głowie i zaraz zabieramy się za pierwszą partię. Oczywiście muszę najpierw roztopić czekoladę w kąpieli wodnej. A w ogóle to jeszcze w międzyczasie, znaczy w trakcie tych następnych dni vlogowych, pokażę Wam część tutejszej tradycji, jak się ma obronę doktoratu. Robi się, znaczy przyjaciele robią broniącemu się taki kapelusz z różnymi dekoracjami, które mają symbolizować rzeczy, które się tym przyjaciołom z tą osobą daną kojarzą. I jedna koleżanka nam się będzie broniła z labu. I tutaj każdy z nas robi jakieś rzeczy, które najbardziej nam się z nią kojarzą. Ja też będę robiła kilka rzeczy. To <laughs> stanie się kartonem mleka i kartonem musli, bo ona ma zawsze na biurku po prostu mleko i musli. No i pokażę Wam, jak to wygląda, jak to wychodzi. Pokażę Wam też, jakie są przykładowe kapelusze, które już zrobiliśmy. Mam chyba zdjęcia tylko dwóch, no ale co tam, no ale Wam pokażę. Ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj nie zdążę, bo właśnie muszę szykować dalej jakby tę imprezę i no. <laughs> I dzisiaj już nie zdążę. Także myślę, że w przeciągu następnych dni możecie się spodziewać tego typu wkładki we vlogu.
No to jest po prostu klasyka. Ja upiekłam właśnie schab, ten mój taki wędlinowy, i przenosząc bryfankę do zlewu, żeby ją umyć, oblałam świeżutko <laughs> umytą kuchnię, umyte szafki i podłogę, także jest świetnie. Tutaj jest ten schab, widzicie, wyostrzy się, czy się nie wyostrzy, tu jest ten schab. Przepis na niego mogę Wam też podlinkować tutaj na dole. A tutaj już trzecie, ostatnie czekoladki się robią. Praliny mam porobione, będę się brała za to risotto. Mam tutaj dwie dynie, jak widzicie, mam Hokkaido i piżmówkę, czy dynię masłową, jak zwał, tak zwał. I myślę, że dla urozmaicenia zrobię pół tej i pół tej. I te połówki schowam sobie do lodówki i użyję do pieczonych warzyw, które i tak miałam zamiar robić w przeciągu kilku dni. I co Wam chciałam powiedzieć? Aha, robię porcję na 6 osób i szczerze mówiąc nie za bardzo wiem, ile mam tego zrobić. W ogóle robię wszyściusieńko dzisiaj na oko. Ale nagram Wam chyba przepis, bo wiem, że jeżeli nam to wyjdzie, <laughs> to będziecie się pytali, jaki jest przepis, to już lepiej go nagrać i zmontuję potem filmik i będziecie mieli przepis na risotto wegańskie, dyniowe, bo już w filmikach z organizacją obiadów pojawiały się takie przebitki z risotto zwykłym, ale to będzie wegańskie, czyli użyjemy po pół tej dyni. I tutaj mamy jeszcze w kuchni przygotowane wszystkie rzeczy, które wydało mi się, że będą pasowały. I tak wygląda u mnie, słuchajcie, gotowanie, że po prostu czasami czerpię inspirację z internetu lub z jakichś przepisów, oczywiście, że tak, ale ogółem staram się polegać na jakiejś mojej wyobraźni smakowej i może jestem mało wybredna, ale mi wszystko po prostu <laughs> przeważnie smakuje i jest to jadalne, a nie mam stresów kulinarnych i przygotowań, ale nie neguję nic, jeżeli ktoś lubi po prostu podążać za przepisami, no to super, no po to jestem ja na przykład, <laughs> żeby takie przepisy robić, ale oczywiście nie jestem żadnym guru kulinarnym i sobie tutaj żartuję, no ale po prostu róbcie tak, jak lubicie, bylebyście mieli co jeść i mieli obiad. Więc dodamy sobie też dwie cebule, będziemy smażyć dynię z cebulą tutaj, przesmażać ryż. Ja myślę, że zrobię z trzech, znowu mi się nie ostrzy, z trzech szklanek ryżu, to jest ryż na risotto, arborio rodzaj. I myślę, że 3 szklanki to będzie tak optymalnie, mam nadzieję, że nie zabraknie. To będziemy smażyć na oleju kokosowym, dodamy przypraw różnych. Mam tutaj pieprz, zaraz mi się ten skończy, więc mam drugi. Tymianek cytrynowy, oregano, natkę pietruszki, czarnuszkę, bazylię i mlekiem kokosowym to zabielimy. Jeszcze oczywiście sól, której tutaj nie wyjęłam. Także tak to będzie mniej więcej wyglądało. Ja się zabieram za gotowanie i tak jak mówiłam, nagram Wam przepis i jeżeli to będzie jadalne, to będzie to fajny, myślę, przepis, bo nie trzeba gotować rosołków ani żadnych wywarów. Po prostu przyprawimy to wszystko na bieżąco i będziemy zalewać wodą.
No i jak ludzie dają radę kroić cebulę? Ja nie wiem, <laughs> to jest po prostu koszmar, a były tylko dwie. Tu mam wszystko pokrojone do smażenia, cebulę i dynię. Tu mam te dwie połówki, które schowam do lodówki, a tu sobie oglądam Charlotte T na moim cudownym stojaczku, a tu mam znowu trzecie parzenie tej samej herbaty, którą Wam pokazywałam przy okazji posiłku. Risotto mi się tam robi, muszę za jakieś 3-4 minuty tam zaglądać, ale w międzyczasie pokażę Wam coś, co zaraz chyba zniknie, bo powiesiłam sobie tak na kanapie lampki świąteczne, nie wiem w sumie po co, <laughs> ale chciałam je gdzieś wykorzystać, a nie mam choinki, więc sobie tak tutaj powiesiłam, no ale będą tu siedzieli dzisiaj ludzie przy stole, muszę przesunąć stół do kanapy, żeby ich wszystkich posadzić i nie chcę, żeby wybuchli, poparzyli się, zapalili i takie tam, bo to są chińskie lampki z takiego super taniego sklepu. W ogóle mają aż 8 trybów i ostatni to jest tryb stały i klikacz średnio działa. I zanim ja się doklikam do tego stałego, to chyba się zestarzeję, bo naprawdę klikam, klikam i nie mogę. W każdym razie pokazuję Wam, zanim będzie koniec ich żywota tutaj. Pralinki mam już gotowe, wszystkie trzy rodzaje. Tu są orzechowe z kokosem, tu są te z figą i preparowaną kaszą jaglaną, a tu są te z brzoskwinią, gruszką i ananasem. A tutaj mam risotto, które jeszcze nie jest gotowe, <laughs> jeszcze z pół godziny, ale po prostu jest go tak dużo, że jak jeszcze doleję tu myślę z litr wody jeszcze tu wlezie, to nie wiem, czy to się zmieści w tym woku, ale to jest największe naczynie, jakie mam. Chociaż nie, mam większe w sumie, ale to ma największą płaszczyznę taką do smażenia, tu początkowo się smaży, więc dlatego wybrałam to naczynie. No ale zobaczymy, może się zmieści. Tamte dekoracje zlikwidowałam, ponieważ lampki robiły po prostu co chciały, <laughs> nie dało się ich nastawić, zmieniały się tryby same. A to jest to, co mi się ostało. Mam tutaj takie lampeczki na baterie, które mają wszyscy z Lidla, starego reniferka, starą choinkę, stare świeczniki, kominek i takie tutaj ręcznie robione aniołeczki przez przyjaciółkę mojej mamy. Risotto jest już gotowe, jest go strasznie dużo, fura po prostu, także myślę, że się najemy, ale nie myślcie, że będziemy jeść tylko risotto, bo nie będziemy. Tutaj jest ogółem stół. Będziemy też jedli inne rzeczy. Jedna koleżanka przynosi sałatkę, jedna przynosi ciasto, mam te trzy rodzaje pralinek, a jedna jeszcze przynosi smoothie, stąd mamy tyle rodzajów szklanek. I ja się z tego miejsca już z Wami pożegnam. Ubrałam się w tę sukienkę, którą Wam ostatnio pokazywałam w tym holu takim z H&M-u za 10 euro. Bardzo ją lubię, miałam ją już w pracy, jest naprawdę fajna, ale ja zakładam pod nią top, żeby mi tutaj cycki nie wystawały, no bo trochę nie wypada i niekomfortowo bym się z tym czuła. No dobrze, to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszego vlogmasa. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną i oczywiście zapraszam Was na następne, bo to w zasadzie dopiero początek. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!